Cześć, witam was, jestem forlify, a to jest kolejny odcinek Szybkiej Piątki na moim kanale. Dzisiaj bez zbędnego przedłużania, po prostu zaczynajmy. No i zaczynamy sobie od pierwszej porady, czyli na przykład wyobraźcie sobie sytuację, w której cały czas terroryści atakują jeden bombsite, no i nie wychodzi nam bronienie go. W takim wypadku możemy na przykład pomóc sobie jedną osobą z B i zestakować się na A, na przykład właśnie w trójkę, zamiast tak normalnie jak kryjemy to w dwójkę, co może, może nam oczywiście przynieść e, zwycięstwo jakiejś rundy, a potem już terroryści są zagubieni, no bo nie wiedzą, czy im to znów wyjdzie, czy nie. Robią rusha, albo no mają zepsutą kompletnie ekonomię, dlatego to naprawdę pomaga i czasem róbcie coś takiego, że odpuszczacie jakąś pozycję i właśnie zestakowujecie się na jednym bombsite. Druga porada jest dość podobna do pierwszej, ale jednak ma inny sens, ponieważ czasem warto odpuścić mida. Na przykład na Cache'u albo na Mirażu warto odpuścić tego mida, bo po pierwsze terroryści zużyją tam smoki, flesze i nie tylko na tym midzie bez potrzeby w ogóle, bo tam oczywiście nas nie ma, a my właśnie możemy się zestakować, tak jak wcześniej mówiłem, na jednym z bombsite'ów i po prostu bronić to troszeczkę inaczej, no bo jeżeli na przykład nie kryjemy mida, to musimy też uważać na swoje plecy, ale ta jedna osoba może nam wtedy właśnie pomóc i musimy się wtedy raczej ustawić tak defensywnie, ale naprawdę raz na grę, dwa razy na grę możemy coś takiego zrobić. Bardzo ważne jest to, żeby ufać sobie w teamie i dlatego nigdy nie możemy podawać fake info, czyli na przykład jeżeli słyszymy trzech terrorystów, to nie mówimy, że idą wszyscy, jest tu paka i tak dalej, tylko mówimy właśnie, że słyszę trzech terrorystów, którzy nadbiegają, bo fake info nigdy nie jest dobre. Oczywiście czasem zdarzają się takie sytuacje, gdzie musimy podać takie hipotetyczne fake info, że na przykład słyszymy całą piątkę, że już leci tak na totalnym rushu i wtedy mówimy, że no jest cała piątka na sto procent, ale raczej polecam wam zrobić dopiero podać to info, jeżeli faktycznie będziecie widzieć bombę, widzieć, że trójka już tutaj jest, więc lepiej w takiej sytuacji powiedzieć po prostu prawdę, że słyszycie tych trzech terrorystów, a nie inaczej. Kiedyś mówiłem, że A W P powinna cały czas zmieniać pozycję, raz powinna być na A, potem przechodzić na B, potem zrobić jeszcze trzy kółka wokół mapy i dojść na mida, że po prostu powinna zmieniać cały czas pozycję. Ale szczerze powiem wam, że to tyczy się tak naprawdę każdej broni, każdego gracza, który gra w ogóle w C S A, ponieważ wyobraźcie sobie, że zabijemy kogoś będąc w antyterrorystach i po prostu ci terroryści będą znali naszą pozycję i dlatego po pięciu sekundach, bo pamiętajcie, że jest coś takiego jak deadcam, zmieńmy tą pozycję na inną, nawet może być podobna, ale zmieńmy ją, żeby terroryści nas nie spodziewali się w tym właśnie miejscu. Ostatnio z kolegą miałem taki problem, że słabo broniliśmy B S A i nie wiedzieliśmy tak naprawdę, co mamy robić, bo słabo nam szło. I najlepszą poradą, żeby zaradzić na taki problem, to po prostu po meczu wejść sobie na prywatny serwer tylko z tym kolegą i ustalić jakieś pozycje, smoki nowe, czy tam nawet granaty i tak dalej, bo to naprawdę może się przydać żeby następnym razem grać o wiele lepiej tego B S a. Ale tak naprawdę to już by było na tyle. Mam nadzieję, że zostawiłeś łapkę w górę, że Ci się ten odcinek spodobał. Zostaw oczywiście jeszcze subskrypcję. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania albo porady, zostaw je w komentarzu. No i na razie, cześć!